Teraz czuję, że warto to przy... To się wytnie. Pięk... Piękne te widoczki. To jest to. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w Bieszczadach. <laughs> I poniekąd naprawdę mega się cieszę. A poniekąd no tak trochę mi z jednej strony smutno, no bo prawdopodobnie to jest ostatnia przygoda w górach w tym roku, ale mogę jedynie pocieszyć się tym, że w przyszłym roku będą kolejne przygody w górach. Mniejsza z tym, jak to się mówi, trzeba być tu i teraz. Mamy piękne widoki, piękne Bieszczady. No jest po prostu świetnie. Na pierwszy ogień wchodzimy na górę Smerek, która jest po tamtej stronie, a konkretnie będziemy tam wchodzić z Przełęczy Orłowicza. I potem czerwoną odbijamy na Smerek, a następnie, o ile starczy czasu, to ze Smerka pójdzie się na Połoninę Wetlińską. Pewnie zauważyliście, że mam na sobie nowe okulary, a to z tego względu, że stare sobie połamałem. <laughs> Połamałem się. Musiałem wytrzasnąć pięćdziesiąt złotych z portfela, niestety. No ale cóż, przy takim słońcu bez okularów się nie da. A co to tu się stało? Dechy połamane. Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że jednak warto jest zapłacić sto osiem złotych czy cztery złote. Ja mam jeszcze ulgowe bilety e, za Park Narodowy, dlatego że to wszystko idzie Na remonty. Duża część pieniędzy idzie właśnie na, na remonty tych kładek, więc jeżeli wybieracie się na przykład w Bieszczady, no to warto jednak zapłacić za wstęp do Parku Narodowego. Też duża część pieniędzy idzie na GOPR, także płacąc za wstęp do Parku Narodowego wspieracie akcje ratownicze różne. Było tam takie zadaszenie i tam leżał pod drzewem lis. Wyglądał podejrzanie. Może wścieklizny nie miał, ale nie wiadomo. Tam jest smerek. A my idziemy na przełęcz, która powinna być lada moment. Lis na przełęczy. Żebrał. Szukał jakiejś kiełbasy. Ja przyszedłem właśnie tutaj tędy. Tu jest przełęcz. I tutaj do tego szlaku. No i to są prawdziwe Bieszczady. Wieje na połoninach. Mamy fajne popołudniowe słoneczko. Schodzimy do Wetliny. I też chciałem wam coś tam pokazać w tej Wetlinie, bo można tam znaleźć różne też ciekawe atrakcje.
Skąd przychodził, kto go znał, kto mu rękę podał, kiedy nad rowem siadał, wyjmował chleb, serem przekładał i dzielił się z psem. Tyle wszystkiego, co z sobą miał majster bieda.
Tu mamy pomnik Majstra Biedy. E, była taka piosenka też ze śpiewnika gitarowego. Warto sobie posłuchać. Może nawet wstawię coś w montażu. Tutaj porada logistyczna. Tutaj najlepiej zrobić zakupy, jak jesteście w Wetlinie. W zasadzie to nie przypominam sobie, żeby gdzie indziej były sklepy, więc tutaj jest sklep A B C i można sobie tu coś kupić. A tutaj mamy szkolne schronisko młodzieżowe, czyli coś dla mnie. <laughs> A tutaj rzeka Wetlinka. A tutaj jest miejsce, gdzie nocujemy. Zajazd pod Połoniną. Yy, obiadek zjedzony tutaj w restauracji hotelowej, że tak to ujmę. Króciutko podsumowując dzisiejszą wycieczkę, było bardzo fajnie. Podejścia, zwłaszcza na tej grani, były bardzo przyjemne. No szkoda tylko, że się nie udało jeszcze przejść w Połoniny Wetlińskiej, no ale wyszliśmy o trzynastej, więc to było dość późno. <clears throat> Wyjechaliśmy o, o siódmej rano, no i parę godzin zajęło, zanim dotarłem tutaj w Bieszczady, więc na szlak też wyszliśmy późno. Jutro jakoś o ósmej będziemy, myślę, że wychodzić na szlak, no bo chcemy przejść Tarnicę dookoła. Tu mamy Wołosate i żeby oszczędzić sobie tego żmudnego podejścia asfaltem, pójdziemy sobie niebieskim szlakiem na Tarnicę, konkretnie na przełęcz pod Tarnicą. Jeżeli nam starczy czasu, to zaczepimy jeszcze o sam szczyt Tarnicy. Potem lecimy dalej na przełęcz Goprowską. Potem lecimy na Halicz czerwonym szlakiem, Rozsypaniec i potem już wracamy z powrotem taką ścieżką i potem na końcu asfaltem z powrotem do Wołosatego. Korzystając jeszcze z okazji, tak wygląda nasz pokój, bo jestem tutaj razem z rodzinką. Widoczek. Powoli się ściemnia. Tu mam stoliczek. To, co na pewno Was interesuje, to łazienka. Tu mamy prysznic. Tu mam jeszcze oddzielny kibelek. O. Łazienka nie jest zła. Wystarczy. Nie musi być to hotel pięciogwiazdkowy. Ważne, żeby, żeby dało się tutaj funkcjonować podstawowymi czynnościami. Dobra, zbieram siły, regeneruję się i widzimy się jutro rano.
Bieszczady, dzień drugi. Idę właśnie z Wołosatego na Tarnicę. Tam już widać przełęcz Tarnicę. Zaczepimy na chwilę. Być tak blisko Tarnicy i nie wejść to aż grzech. Ale spodziewam się dość mocnego wiatru. Przed nami tam widać szczyty Bukowego Berda. Tam na samym dole jest przełęcz Goprowska. A my prawdopodobnie będziemy iść tym bocznym szlakiem, czyli tak jakby trawersuję bokiem. No i pewnie któraś z tamtych górek to, to jest Halicz. No i zobaczymy, jakie widoki na okoliczne Bieszczady będą prezentowały się z Halicza. No miejsce jest piękne. Ten szlak. Tu mamy Bukowe Berdo, które trawersujemy. Nawet bez żadnego postoju na przełęczy ciśniemy do Wołosatego cztery godziny, a jest już trochę po dwunastej. Fajnie byłoby jeszcze zjeść jakiś obiadek. Poluję na placki ziemniaczane po bieszczadzku, żeby utrzymać ten regionalizm. Widoków może i nie ma, ale jest klimacik. Fajne te chmurki, co tak spływają po zboczu gór.
Skorzystałem z takiego cuda jak mapa papierowa, którą miałem w plecaku. Według mapy, bo ta góra to jest Kopa Bukowska, a gdzieś przed nami, w tych chmurach, przez które nic nie, nie widać, mamy Halicz. Według szlakowskazu pół godziny drogi. Mi się wydaje, że bardziej pod czterdzieści pięć minut. Ale zobaczymy. No to jednak jeszcze powraca nadzieja na piękne widoczki. Wow! <laughs> Z tej strony widoczki. Z tej strony widoczki. A przed nami Halicz. No muszę powiedzieć, że widoki naprawdę są mega. Świetnie, ja dosłownie nie wiem, gdzie skierować obiektyw, żeby nagrać ujęcie. Piękne te Bieszczady, piękne. Kierujemy się na tamtą górę. Tutaj.
No to ostatni szczyt, Rozsypaniec, zdobyty. Teraz już będzie tylko w dół. Widoczki z tej strony i na Tarnicę i w ogóle są tak niesamowite widoczki, ale jest naprawdę tak pięknie, że się nie chce iść. Ja dosłownie chciałbym tu leżeć na tej trawce i gapić po prostu się w te widoki. Teraz czuję, że warto tu przy... To się wytnie. Warto było tu przyjechać. Warto. Ostatnie kilometry, czy nawet już metry, podzielę się z wami tymi pięknymi widokami. Do tego miejsca chyba udało się dojść w tamtym roku. Teraz taką nawierzchnią będziemy iść w sumie przez cały czas. Także ja wam ten odcinek trasy oszczędzę. Ta szutróweczka, która idzie takimi serpentynami, prowadzi do Wołosatego. Generalnie traskę polecam, bardzo widokowa, naprawdę bardzo. Mi się tam naprawdę bardzo podobało. Wracam do Wołosatego, potem do Wetliny, odpoczywam i chyba widzimy się już jutro. Także do zobaczenia do jutra. Kolejny dzień w Bieszczadach. Idziemy z brzegów górnych, z parkingu w brzegach górnych, czerwonym szlakiem, czyli G S B, na Połoninę Wetlińską, do chatki Puchatka i żeby sobie przejść ogólnie Połoninę Wetlińską. Także taki dzisiaj trochę lżejszy szlak, bo uh, wczoraj to była żyleta.
Padłem szybko. <laughs> Praktycznie wróciłem do zakwaterowania i zasnąłem. Ale nie żałuję, bo było naprawdę pięknie. Już idziemy granią. Jesteśmy na Połoninie Wetlińskiej i do chatki Puchatka zostało dziesięć minut, ale zanim te dziesięć minut, to mamy tu jeszcze takie skałki. Tam mamy Połoninę Caryńską, a tam za nią w tle majaczy Tarnica. Jeszcze nie ma patelni teraz, bo wieje. Wcześniej to pot lał się ze mnie hektolitrami. Docieramy do schroniska Chatka Puchatka. Jest to jedno z moich ulubionych schronisk. W ogóle porada logistyczna. Taka, że Chatka Puchatka to nie jest schronisko, to jest schron turystyczny, a to nie to samo, bo tam nie zjecie takiego dobrego jedzenia, czy, no nie wiem, na przykład kwaśnicy. Tam bardziej macie jakieś ciepłe napoje. I funkcja tego schroniska to jest taka właśnie, żeby sobie odpocząć, ewentualnie schować się, jakby była burza. No ale nocować tam niestety nie można. Z chatki Puchatka przypomniało mi się jedno, jedno wspomnienie z wycieczki szkolnej. <laughs> Z kolegami piliśmy kwas chlebowy.
Z chatki Puchatka zeszliśmy żółtym szlakiem i jesteśmy teraz na Przełęczy Wyżnej. Odbiliśmy na zielony szlak, żeby dojść z powrotem do czerwonego i zejść już na parking w Brzegach Górnych. Jesteśmy już w Wetlinie. Jest wieczór. Fajne widoczki. Teraz e, idę do bazy Ludzi z Mgły. Jedna z naj, chyba z najpopularniejszych atrakcji w Wetlinie. Byłem tam rok temu zobaczyć, jak to tam wygląda. I postanowiłem, że wam to nagram. Nakręcę wam kilka przebitek z tego miejsca. No, woda lodowata. Blisko kwaterki była taka rzeczka Wetlinka. No i sobie stwierdziłem, jest rano, fajnie sobie tak pójść nad tą rzeczkę. No taki bieszczadzki klimat, kurczę, widać, że te potoki są mega, mega fajne. No, dzisiaj ostatni dzień i zaraz lecimy na Połoninę Caryńską. No dobra, jesteśmy na Przełęczy Wyżniańskiej i idziemy zielonym szlakiem.
No to jesteśmy na grzbiecie Połoniny Caryńskiej. Idziemy aktualnie na najwyższy punkt. No powiem wam, super jest ta Połonina Caryńska, naprawdę. I co? Czas się pożegnać z Bieszczadami. W tym momencie będę kończył właśnie ten film. Przeszedłem Połoninę Caryńską, Wetlińską, Smerek i Tarnicę z Haliczem i Rozsypańcem. Także trochę się połaziło. Kończy się ta przygoda, kończą się wakacje, ale nie martwcie się, jakieś filmy na jesieni pewnie się jakoś pojawią. Do zobaczenia i do następnej przygody. Hej!